Witaj w świecie NordSide Blog, tu Aga i Daniel. Tamte życie nie pozostało jedynym, jakie mamy. My tylko zadecydowaliśmy coś zrobić z danym nam czasem, bo wciąż nie przestaliśmy marzyć. Marzyć o świecie i o jego odcieniach, marzyć, by poczuć życie, by smakować przygód. Ruszaj z nami.
Za głęboko wjechałem. Kręci się?
Nie, to koło nie.
Siema koniu! W dobrą stronę jedziemy na Glashütte? A dobrze, okej. To w porządku. Ale ty masz wielkie kopytko. A lubi chyba występować przed kamerą. Tak, witam w piękny rześki poranek. Za nami widać piękny wschód słońca. Dzisiaj spaliśmy blisko Hamnøy. Fajne miejsce. Noc była spokojna, nie wiało. Obok nas stał jeszcze jeden kamper, ale już rano pojechał. Ale bardzo fajny, wyprawowy kamper. To był Mercedes cztery napęd z Niemiec ekipa. E, dzisiaj mamy w planach zabrać was e, w góry? W góry? Nie, chyba pojedziemy na plażę. No, od razu lepiej. <laughs> Tak, wlezli, dojechali.
Wlezli. <laughs> Ponieważ Lofoty to również plaże i taką kwintesencją zajebistości jest właśnie ta plaża. To są takie, takie szczęko opadające widoki. Dlaczego tak jest? Ponieważ ogrom białego piaseczku, piękna woda, e, piękne otoczenie wokół gór sprawia, że to wygląda trochę tak jak Haiti, a nie koniecznie północne plaże. I chociaż prędzej powinniśmy się spodziewać tutaj białego niedźwiedzia niż rekina, to wierzcie nam, jest naprawdę przepięknie. Wprawdzie jest bardzo zimno i wietrznie, ale ponoć ta tutaj plaża, na której jesteśmy, jest najlepszą pla- plażą dla surferów. I to tutaj właśnie przyjeżdżają y, pełne desek surfingowych w, na van life'ie, busy, które właśnie rozładowują się po to, żeby, żeby popływać.
Busy, tak, busy.
I to nie tylko latem, bo również i zimą.
Tak.
Teraz być może jest za wcześnie, a może za późno, nikogo nie ma, nie pokażemy Wam, ale wierzcie nam, widok jest super, spektakularny.
A jaka to jest plaża?
A jest to plaża Skagsanden Beach.
Ale ładnie, naprawdę ładnie wygląda. Aga, żyjesz? Bardzo ładnie. Jest. Mam nadzieję, że mikrofon da radę. Właśnie jesteśmy na plaży.
Ramberg!
Jest! Dobra odpowiedź. Będą dzisiaj słodkie rzeczy. <laughs>
Ponieważ e, właściwie to odjechaliśmy jakiś kilometr tylko od poprzedniej plaży. To też ta plaża ta też znajduje się przy głównej E dziesięć, więc y, ta bliskość ulicy jest na pewno rekompensuje ten widok. E, Za nami jest ta słynna kładka, która prowadzi prosto, taka drewniana, którą latem jest bardzo widoczna.
O, tutaj, tutaj za nami widać jeszcze tak troszeczkę trawę.
Tak.
Okej, no.
I właśnie z tego miejsca najwięcej jest robionych zdjęć takich właśnie y, dotyczących tej plaży. Jest troszeczkę mniejsza od tamtej, y, ale równie widowiskowa i równie popularna jak tamta. Także zobaczcie, jak ładnie wygląda.
Bardzo długa, szeroka plaża.
Tak, i trochę inne otoczenie gór, ale, ale generalnie tak samo pięknie.
Tutaj już chyba, tutaj już chyba tak nie surfują jak na tamtej drugiej plaży.
Nie, nie.
Chyba tutaj są mniejsze, mniejsze fale, wydaje mi się.
Mniejsze fale, większa zatoka chyba jest, tak.
Mhm.
Ale równie piękna.
Także może wstawimy jeszcze zdjęcie, jak byliśmy tutaj latem, dla porównania. Dojechaliśmy do trzeciej plaży Haukland, a byliśmy w Utakleiv, tylko żeśmy nie dojechali. Właśnie chcieliśmy wjechać na plażę Utakleiv. Przejechaliśmy przez tunel, przejechaliśmy do bramki, chcieliśmy zapłacić. Problem pojawił się z płatnością, ponieważ kosztuje pięćdziesiąt koron auto małe, prywatne. Ale jeśli chodzi już o busa, jest tylko tak. Kamper dwieście pięćdziesiąt za noc. Nie ma parkowania auto, auta dużego na godzinę.
Także nie będziemy tutaj parkować, bo nie wiem dokładnie, ile mam zapłacić. Bo dwieście pięćdziesiąt koron nie zapłacę za to, żeby tylko po prostu wjechać i sobie ro-, zrobić zdjęcie. pięćdziesiąt koron też nie mogę zapłacić, bo to nie jest małe auto oczywiście, tak? A wszędzie tutaj jest zaka-, zakaz parkowania. Także nie możemy nawet tutaj stanąć i podejść do plaży. Musimy stąd odjechać. Szkoda. Także na razie Utakleiv. Może kiedyś do ciebie wrócimy. Do trzech razy sztuka. Teraz jest drugi.
Ale jedna i druga plaża jest bardzo latem oblegana przez kampery, ponieważ można tu wynająć sobie miejscówkę blisko właśnie przy samej plaży. Jedna kosztowała sto sześćdziesiąt koron, a druga dwieście pięćdziesiąt chyba w Utakleiv.
Tak.
Było tam drożej.
Za noc.
Za noc. Ale plaża jest przepiękna, jest fajna, bo jest bezwietrznie, mimo tego, że tam była straszna pizgawica, to tutaj jest naprawdę bezwietrznie, jest tak fajnie, przytulnie, bo wszystko jest tak otoczone górami, a za nami właśnie otwiera się tak pięknie morze, także coś pięknego. To zajechaliśmy na zatoczkę z takim pięknym widokiem i okazało się, że teraz nie możemy z niej wyjechać.
Za, bo, za głęboko wjechałem. Nic, no muszę założyć łańcucha, nic nie poradzę.
Czyli wykopałeś już łopatą, ale nic to nie dało.
Nie, no auto cały czas dodaje gazu i coraz niżej, coraz niżej schodzi, także będzie tylko głębiej. Ekspertem w zakładaniu łańcuchów, ponieważ już nawet ich nie chowam. Są na wierzchu. Trochę muszę podkopać.
To stoi w miejscu.
Muszę je dobrze składać. Zawsze do pudełka, ponieważ miałem problem z rozplątaniem po ostatnim razie, kiedy je wrzuciłem tak luzem e, do samochodu i mi wszystko się splątało.
Plejak. Mhm.
Okej, próba.
Generalna numer dwa. Łe. No szału nie ma, powiem ci.
No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
W dalszym ciągu bardzo ciężko jest nam. Jest.